2, 1. Siema. To jest pierwszy film z jailbreaka i polecamy do dawania łapek w górę i subskrypcji.
Siema.
Będziemy się mogli dobrze wybić i więcej osób będzie nas oglądać.
I subskrybujcie też mój kanał.
I więcej osób będzie nas oglądać. No i właśnie dzisiaj gramy z moim kolegą Operixiem w jailbreaka. W ogóle to pierwszy film z jailbreaka.
Subujcie, subujcie.
No i co, zaczynamy.
O, jeszcze podam następne info w tym filmie. Subujcie mnie i dajcie łapkę w górę, tak samo Pumpkin Boyowi, czyli Skarpecie. I jeszcze pamiętajcie, że macie w opisie link do naszej grupy na Discordzie, gdzie się możecie się tradować w jailbreaku.
No, na przykład, czy tam na przykład takie trady. Ta grupa jest akurat nowa. Dzisiaj ją stworzyliśmy.
To prawda. Świeżutko.
No to idziemy.
Autem jedziemy.
No to spawnuję.
Weź swoje auto jakieś. O, generalnie nie wiem, czy mogę mówić, za co wytradowałeś. Pochwal się, co wytradowałeś dziś.
Nie musisz. Po co?
Chcesz powiedzieć, jak zdobyłeś Celsiora?
Po co?
Nie wiem, tak o.
No po prostu wytradowałem.
Nie zmuszam, co nie? Według mnie to było, ten trade mi wybuchł głowę po prostu.
Dobrze, jedziemy.
Dobra. Czekaj. Zróbcie pod tym filmem 550 łapek w górę, to robię na moim kanale fikołka.
Nie, kurwa, no dobrze. No to, a na kolejny film to bym bardzo prosił 10 lajków pod tym filmem. Albo 5, nie wiem, zależy, czy dojdziemy.
Tak.
I wtedy będzie kolejny film z jailbreaka.
Jeśli ten film się wybije, to
Co nie?
tak. No. Ale przysięgam, na 550 nagrywam, jak robię fikołka na moim kanale. Także obserwujcie Operix i Skarpetkę, bo będzie tu dużo jailbreaka. Nie wiem, czy u mnie będzie się pojawiać, bo muszę ogarnąć OBS-a.
No.
Ej, mam takie coś, że ja już od początków mojego kanału mówię, dobra, ja idę się uczyć OBS-a. I już po prawie 8 miesięcy, a ja dalej go nie umiem, co nie? To jest niepojęte.
Aha. Papier.
A wiedziałeś, że można tak sobie ustać?
Czekaj.
Zobacz.
To ja teraz sobie wezmę tutaj te gemy. Tutaj gemy.
Zbieram na Raja dziewiątkę za 199 tysięcy i zbieram...
Policja na mapie.
Mamy bronię, to będziemy ją przez szybę atakować. W ogóle widzowie, jak wam się kampi policja, to zobaczycie, co ja zrobię po prostu wtedy i możecie tak też zrobić, bo to jest fajny hak na policję. Może nie hak, ale po prostu fajny trik na policję, bo można sobie ustać przy tej ściance na ostatnim piętrze, gdy policja wam siedzi na samej górze i po prostu przez tą ściankę do niej strzelać.
No i wtedy jak macie jakiś pistolet, to musicie przez ścianę strzelać w tą policję. No może mniej będzie jej zadawać, ale będzie jej zadawać chociaż dobre HP. A nie, że ucieka od niej.
Może nie.
To tylko dla takich, którzy nie umią zbytnio się uchronić przed kamperami.
A mogę do ciebie... Generalnie ja nie będę mógł tak zrobić, wiesz dlaczego?
Dobrze, ja mam już pula.
A mam dopiero 3, 3, 4 tysiące.
O kurde, ja za chwilę zginę, muszę sobie kuleczkę.
Ej, dobra, widzowie, piszcie w komentarzu pod tym filmem, czy chcielibyście takie filmy, na przykład wyścigi samochodów, albo jakieś testy Game Passów, czy takie rzeczy.
Testy aut, coś tego typu.
No, jakieś tam challenge z jailbreaka, na przykład koło fortuny losuje, jakim autem się ścigamy, albo jakieś PvP, co koło fortuny losuje bronię.
No.
Możecie pisać w komie. Z chęcią przyjmiemy. Się czuję, jakbym był jakimś nowy, ja się czuję, jakbym nadawał w jakimś radiu, że tak powiem, bez urazy dla wszystkich, którzy mieszkają w Podlasiu, ale trochę się czuję jak taki typowy nadajnik z Podlasia, który mówi ala bala mena bala hala dele przez 8 minut. Naprawdę.
<laughs>
Umiem ten level przejść bez zadania HP.
Szybko musimy to zrobić, bo może za chwilę się zamknie. Kurde, zginąłem!
Kurde, najgorzej, że jest policja, a mi się ta broń tak zbugowała, że nie mogę po prostu...
No nie, no kamper.
Ej, najgorsze jest to, że mi się zbugowała tak trochę broń i nie mogę teraz jej zastrzelić przez ścianę.
Kamperki, no.
Dobra, nie, ja robię ryzyko. Wychodzę i ją spróbuję zastrzelić.
Aha. Okej. Weź mnie z więzienia.
Czekaj, bo ja się biję z tym kamperem.
Aż 6 minut już nagrywamy.
Nie! Zaaresztował mnie.
O kurde. Okropnie.
Ale próbowaliśmy chociaż.
No.
Dobra, ten film ma mieć maksymalnie z 23 minuty, myślę.
Nie, 25.
Okej.
Możemy nawet teraz zrobić speed testa.
Nie, ja nie chcę.
Ja zrobię speed testa Goliatha na levelu 5. Spróbuję dojechać jak najdalej. Dobrze, to muszę się ustawić.
A mogę do ciebie mówić po imieniu na filmie?
Nie.
Ty już mówiłeś swoje imię.
No wiem. Ale ja bym wolał inaczej.
No dobra. Ej, może robimy teraz tę ruletkę challenge, że ja losuję auto dla ciebie i dla mnie i się ścigamy tą trasą, co na przykład Mandy i Adixu.
Czekaj, bo ja teraz testuję Goliatha.
Ja cię minąłem pod więzieniem. Ja jadę ulepszonym Camaro. Generalnie, widzowie, tak z ciekawości wam powiem, że na naszej grupie wystawiłem ogłoszenie, nie musicie wchodzić, ale fajnie by było, jakbyście zostawili tam coś po sobie i fajnie by też było, gdybyście spojrzeli na moje ogłoszenie na tej grupie, bo
No.
ogłoszenie, że sprzedaję makarona i Blue Pixela i Orange Pixela.
No.
Nie. Walnęliśmy się prawie.
Aha, to ty tam jechałeś?
A ja takim Camaro w Blue Pixelu i Yellow Radiancie.
A, no to cię widziałem.
Może policja w Roadsterze mnie goni!
O nie!
Nie, policja w Roadsterze! Dawaj, zamieńmy się w policję i robimy tego ruletkę challenge speed testa.
Dobrze.
A ja jestem policją już.
Dobra, no to w Crater City. W Gunshopie się spotykamy. W Crater City.
Dlaczego akurat w kraterze?
I będę testował wtedy te auto. To ty mi weź wybierz jakieś auto, okej?
Tak, ale ja będę... Poczekaj. Poczekaj, muszę zrobić ruletkę challenge.
I że mi chodzi o to, no, że weź po prostu wybierz samochód.
Tak. Nie, ja zrobię z koła fortuny.
No to się...
Zobaczymy, jak wylosuję ci koło fortuny. Ty będziesz pierwszy miał losowanie. Zobaczymy, czy będzie do 100 tysięcy lub do jakiej kwoty najpierw losujemy. Albo w sumie
Weź wybierz jakieś auto.
zrobimy. Dobra. Ja będę się ścigał makaronem najpierw.
A ja czym mam jechać?
Ty jakie masz auto?
Camaro, Shellmark, Desert Crawler, Model 3, Desert Boxer, Ambulance, Gunbuggy, Challenger, Dirt Bike, Ray, Integrator, Cybertruck, ATV, Volt, Badger, Patrol, Tow Truck, Roadster, Goliath, Celsior, NASCAR Free, NASCAR, Jeep, Celestial, Classic, SWAT Van.
A masz Ferrari?
Nie.
Szkoda.
Dawno temu sprzedałem.
No może Lambo na piątym silniku? Z makaronem?
Pofianie miejące Lambo. Ty, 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 ty.
Ty naprawdę nie masz Lambo?
No nie mam.
Kurde, może Shelmarkiem.
Dobrze.
Bo nie, poczekaj, nie wiem, czy Roadsterem teraz, czy... Ja bym chciał...
Shelmarkiem ścigamy się.
Dobra, a ja wezmę może Challengera. Zamiast Shelmarka.
No dobra, Shelmark versus Challenger. No to się ustaw.
Czekaj, ja ci powiem, gdzie się kończy wyścig. Wyścig się kończy przy więzieniu, okej? Przy więzieniu jest meta.
Dobra.
3, 4. Doganiasz mnie.
Nie wal we mnie. No Jezus!
Nie na ekranie, ja cię nie walnąłem. O Boże, wywaliłem.
Walnąłeś mnie, wywaliłeś.
Ale to się bugują auta w każdej grze na Robloxie. A, tutaj się kończy jednak trasa.
No Boże.
Dobra.
Ja i tak bym wygrał, tylko ty mnie walnąłeś.
Ale u mnie na ekranie tego nie było.
No to wracamy.
Tak? Dobra, remis. Remis na razie.
Wracamy.
Teraz... A dlaczego stąd się nie ścigamy?
No jadę właśnie.
Aha.
No to chodź, ustawimy się. Co ty zrobiłeś?
Dobra.
<laughs>
Te wyścigi są trudniejsze. Dobra, ja będę jechał po lewym pasie, a ty po prawym.
Chodź. Ustaw.
3, 4.
2, 1.
Jadę po lewej stronie.
Ja prawo.
O, wywróciłem się.
O nie.
Nic się nie stało. Tak bym przegrał, bo to nie jest jakieś za szybkie auto.
No dobra, to teraz dawaj Dirt Bike versus Patrol.
Bo nie, Dirt Bike versus ATV.
Okej.
Dirt Bike versus ATV.
Ja Dirt Bike'iem.
No to 3, 2, 1.
3, 1. Może jak ten dirt bike skacze. Znaczy dirt bike, ATV.
Boże! Co ty robisz? Jak to? Ty wygrywasz!
Jak to możliwe, że... Ja nie wnikam, co się dzieje. Ja wygrywam.
Ty wygrywasz! Co jest? Ty zobacz, jak ja daleko od ciebie jestem, chłopie.
Dobra, ja już skończyłem.
Ja jadę!
Ej, dobra, może zrobimy teraz deser. Ej, a może zrobimy teraz Desert Crawler kontra Dune Buggy. Ja biorę deserta.
Ja nie, ja. Ja już mam.
Dobra, to ja wezmę. Czekaj, 4 sekundy do Duna Buggy.
To poczekaj. Ustaw.
Takie ciekawe duo według
Desert Crawler. Ja myślę, że Desert Crawler wygra.
mnie. Też. 3, 4.
Chłopie, ty źle odliczyłeś.
A to zwolnię. Zwolniłem trochę.
To po co zwolniłeś?
Bo podobno źle odliczyłem, to nie chciałem być jakby, wiesz.
Boże, no mówiłem, Desert Crawler będzie szybszy niż Dunebuggy, bo Dunebuggy totalnie już.
Dopiero pod kasynem, ja dopiero pod kasynem.
Dobra, no to może zrobimy Goliath versus Camaro. Goliath versus Camaro.
Może SWAT kontra ten.
Nie, Goliath versus Camaro. Wiesz Camaro.
No, poczekaj, bo...
Goliath versus Camaro.
Poczekaj, bo mam jeszcze 5 sekund countdownu.
Ja myślę, że przegram, bo Goliath to taki samochód, żeby jeździć z przyjaciółmi i nie ma być szybki.
Mam moja...
Bo to ma być właśnie taki samochód rodzinny. Czyli że taki.
U ciebie ja mam moją... A u ciebie teraz jest moja teksturka, czy dalej nie ma?
No oczywiście. Dobra, no to 3, 4.
3, 4.
No wiedziałem. Camaro wygra.
<laughs> Camaro wygrywa z autem za 12 level.
No, jaki 12?
Z 12 sezonu. Mylił mi się sezon z levelem. Zobaczymy zmianę czasu, jaka będzie.
Wiedziałem, że Camaro wygra, dlatego, bo Goliath to on ma być wolniejszy. To on miał być wolniejszy od Camaro. To weź, no to.
Ej, może teraz zmierzymy, ej, może zmierzymy się tak. Wzór model 3 kontra Tesla Roadster.
Nie, ja przegram.
A może weź Roadster?
Może
Roadster na levelu pierwszym versus Model 3 na levelu piątym.
będę miał model 3, bo Roadstera nie mam.
Na levelu piątym weź sobie. Ja muszę mieć level 1. Czekaj, bo jedzie tam nasz przyjaciel. I się wywalisz.
Czego
Musimy poczekać. <laughs> Yo! <laughs> Jeepkiem jeździ. Dobra, 3, 4. Kurde, no buguje mi się.
Tak. Ale i tak mnie dogonisz. Dogonisz mnie na stówę.
No Jezu!
Jest.
Chłopie, walnął mnie kryminalista. On normalnie, chłopie, po lewym jechał.
Dobra, ale i tak. XD. Dobra, może zmierzymy się, że ty bierzesz Lambo, a ja biorę Ferrari.
Ja nie mam <laughs> w Lambo, przecież wiesz. No to może Jeep versus Camaro, ale na levelu 1.
Kurde.
Dobra, nie. Jeep versus Camaro. Może być na levelu 5. Dawaj. Jeep.
A może Jeep versus Badger?
Nie. Jeep versus Camaro. Bo to są dwa startowe samochody.
Poczekaj, bo mi...
Startowy samochód versus startowy samochód.
A jo, zapomniałem, że Jeep był startowy.
No, szybko.
A może w następnym odcinku z Jaila zrobimy level pierwszy czy piąty?
Level. No, level 5.
No to raz, dwa.
3, 4.
Jeep jest podobno szybszy, mówiłeś, od D, czy tam pick-upa. Także... No, odstajemy od siebie trochę.
Jeep to najszybszy samochód w grze.
Nam doganiać.
Wygrałem!
Sekunda nas dzieliła. Może teraz zmierzymy.
Dobra, no to
Ej.
weźmy może teraz tak normalnie grajmy, bo to już za chwilę, bo to już 18 minut jest.
Co? Co? Już?
No, weź się.
Dobra. W następnym odcinku z Jaila będziemy ten robić wyścigi. Po prostu. Które auto jest. No, czy auto za.
Test szybkości. To będzie film z testem szybkości moich wszystkich samochodów.
Test, nie, test w szybkości, ile, na przykład Goliat w porównaniu z paroma tam autami.
Ale na początek to będę testował sam na wszystkie auta na levelu 1.
Ja będę musiał ze wszystkiego to... Dobra, ja jestem policją i ja będę aresztował kryminalistów stąd.
O nie, a dasz mi kaja?
Czekaj. <laughs> Jakiś kryminal stał na dachu tego, zaaresztowałem go i 1200 mam.
<laughs> Ja nie mogę.
Na dachu Gunshopa został i nagle takie weszłem sobie na mojego makarona i weszłem na dach i nagle nara 1200. O, jakiś noob z kamerą z edytów.
Ej, bo tu się ciągle drzwi otwierają, mam tego buga pomocy. Że mi się drzwi wszystkie otwierają, rozumiesz?
Powinno się cieszyć, bo bank. Cześć, że Bacon próbował mnie zabić i ja tego Bacona <laughs> zaaresztowałem i zabiłem i jak miał te ręce do tyłu, to i go zabiłem, to on się tak położył jakby na... I to wyglądało, jakby te ręce miał tak pod główką jako poduszkę i wiesz, i że to tak leży wychillowany w trawie.
O Boże.
O nie, jakiś kryminal jest w gunshopie i go zaaresztowałem.
<laughs> Co jest? Nie, no jakie głuptaski są.
I też się drzwi otwierają same.
No ja idę zobaczyć, czy mi się w banku otworzą.
Będę się kąpać.
Jak tak, to jestem the best.
Powinno się otworzyć.
Jo, otwierają się!
O! Kryminale jadą. Kryminale jadą chyba.
Otwierają się drzwi, co jest. O, to ten bank, co jest taka do góry drabina, wiesz jaki.
Kocham ten bank. To jest ten nowy jakby.
No jo. Super, ja uwielbiam ten bank. Poczekamy, aż mi się kasa weźmie. Dobra.
Ja jestem kamperem w gunshopie.
O Boże, sekundy, za chwilę się zamknę. Chłop sobie tańczy, chłop sobie tańczy.
Siema.
<laughs>
Tańczą, tańczą, tańczą parabol.
Tańczą, tańczą parabole.
Ej, mam przyłożyć do mikrofonu głośnik i na głośniku na maksa włączyć parabolę?
Nie! Yo!
Kryminal, jakiś bacon, jakiś
Dobra, lecę górą, lecę, lecę. Wychodzę tą górą. Yo!
daj stówę, że jakieś bacony zaraz przyjdą po bronie.
Dobra, lecimy.
Ej, policjant tam u góry sobie stał. Ty to kapisz?
<laughs> Jakiś nie. Jakiś typek bez Robuxów. Oczywiście pozdrawiam wszystkich bez Robuxów, bo szanuję tych ludzi, ale jakiś typek bez Robuxów, to nie jest podkreślnik żaden, tylko mówię, że tak o, proszę nie hejtować w komencie. Po prostu miał taką śmieszną minkę i włosy, które nie kosztują za Robuxy. I jakby to wyglądało tak dziwnie w sposób. I on tak mnie widział, że wchodzę tam i się ukryłem za ladą i wszedł i go zaaresztowałem.
No. <laughs> Co jest?
Jakaś bejkonka mnie goni.
A ja zbieram hajs z czekaj, jajopędów.
Ja sobie wezmę pieska o nazwie...
O nie, mam cooldowna, muszę iść na piechotę do wulkanu pomocy. Biedny ja.
<laughs>
Na piechotę!
Bo ja zabiłem jakąś bejkonkę prawie przez szybę.
<laughs>
Nie, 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 zabije mnie.
Ja jadę do wulkanu.
Piesek, idź, idź po niego, idź po niego. Piesek.
Andrzej!
Ten pies go prawie zabił.
O nie.
Zaaresztowałem tego bacona, on się chciał zemścić. Zabiłem go. I tym razem ten bacon, który to jest ten sam bacon, co go wcześniej zabiłem. I tym razem nie położył się na plecach z tymi rękami jako poduszka, tylko położył się na brzuszku. <laughs> Nie, znów ten typek z tą śmieszną miną bez Robuxów. I znów pod gunshopem i znów mogę go... Nie, zabili mnie. Ale jakie to jest złe po prostu.
No.
Po co ja im to robię? Biedni ludzie, współczuję, że mają...
Boże, my już nagrywamy aż 24 minuty, chłopie.
Ja nie poczułem, jak ten czas szybko zleciał.
Ej, jakiś men chciał mnie zabić, próbował. Ja go za chwilę zabiję.
Ja potem ja kupiłem Surusa wystawiony.
Eza! Zabiłem go! Ej, jaki noob!
Ja sobie... Nie, jest ten bacon, znów ten bacon tutaj jest.
No nie, zginę.
Trzeci raz tego bacona zaaresztuję. Gonię tego bacona. Trzeba zaaresztować tego bacona. Trzeci raz. Albo czwarty.
Chłopie, ja za chwilę zginę.
Przyszłem zaaresztować bacona.
No nie, nie ma mnie. Zginąłem. Dzieci mnie zaresztowały.
Dobra, Miłek, trzeba zakończyć ten film. Musimy gdzieś się pożegnać.
Spotkajmy się na wjeździe do miasta.
Którego? A, dobra, wiem.
Wiesz, ale od strony, jakbyś wyjechał z kryminału, to jedziesz prosto i tam do miasta. Tam jest taka górka, jak wjeżdżasz, to może tam cię pożegnamy na tej górce.
A, dobra. Pod tą górką.
Okej, to ja jadę.
Ja czekam.
Świeżo kupionym Surusem. Boże, jakiś typek jechał Camaro, wywaliło go tego kryminalisty aż z tunelu przy więzieniu do tej górki sezonowej.
No gdzie jesteś?
Ja już jestem.
No nie widzę cię.
Gdzie jesteś? Jesteś przy... A ty, ale ciebie nie ma przy tej górce.
Ale jestem tutaj przy tej górce, co się do miasta jedzie, a ciebie tam nie ma.
Mi chodzi, że od strony więzienia.
A, rozumiem.
To ty po drugiej stronie jesteś. A przy tej garażowej górce, co nie?
Czyli?
No przy garażu jest taka górka w mieście przy garażu.
Aha, tą tomba.
No w mieście przy garażu. Dosłownie jak wyjeżdżasz z garażu w mieście i skręcisz w prawo, to masz taką górkę.
Aha, w garażu w mieście. Dobra, weź koło banku chodź.
Okej. Okay. Ci pokażę to miejsce poza odcinkiem.
Okej. Ja czekam. O Jezu!
Okay.
Aha, to ty jesteś.
Dobra. Nie, poczekaj, bo ten...
O nie! Nie! Weź go zaresztuj! No nie!
Boże. Śmiecie.
No gdzie jesteś?
Poczekaj, wybieram spawna. Będę we więzieniu, jestem. W komisariacie.
A dobra, to ja tam jadę.
To pożegnanie chyba zajmie nam 3 lata.
<laughs> No jo. Przepraszamy widzowie, że tak musicie długo czekać. Może kiedyś kupię prywatny serwer albo Miłek i nie będą nas dręczyć.
Prawda, o, dobrze. Także widzowie, także pamiętajcie o subiku, łapce. Dobra, skończyłem na tym, na subiku, łapce w górze, na kanale Operix i na kanale Skarpeta.
No.
Zmienia często.
Dziękujemy za obejrzenie filmu i życzymy wam miłego dnia albo nocy, albo dobranoc, zależy kiedy to oglądacie.
O, i o. No i pamiętajcie, widzowie, jeszcze, że w opisie macie link do naszej nowej grupy z trade'ami w Jailbreaku.
Oczywiście, no to pa!
Pa!